Siemka, z tej strony Fox i...
Dawko, yo, siemano.
Tak, coś jakby blow, ale tak. Oj, tu coś rozwaliłem, tu weź napraw, bo nie ma.
Jaki to?
W tym odcinku przedstawimy wam nasz serwer, wszystkie budowle i tak dalej, ponieważ z tamtego...
IP do serwera będzie w opisie.
Tak, IP będzie w opisie.
A slotów.
11 slotów i na whitelistę.
No, żeby się zarejestrować, trzeba się, żeby wejść na serwer, trzeba się zarejestrować na stronie fuck, na stronie skill.
Na stronie fuck. Dobra, mniejsza o to. Wszystko będzie napisane w opisie, a my wam pokażemy po prostu serwer. Tak.
A ja
Spadłeś, ojej, dobra. Tu mamy spawn. Ała, i tutaj wchodzimy sobie do wody. I tu mamy crafting i kowadło. Dobra, cześć zombiaku. Idziemy dalej. Au. Idziemy do tego.
dwa razy mojego zamku.
No mroczne miejsce jest zwane zamkiem Dawkoza. On nam opowie, co to jest.
Zamek.
No dobrze, widzę, ale jakiś... A wcześniej był mój też.
Jest. Co za cham to zrobił? What the fuck?
<laughs>
Nie, nie.
Z wełna, wełna, wełna. Mamy wełnę. Dobra, mam dwie wełny.
No to jest mój zamek, który wybudowałem jako w ogóle pierwszą budowlę. Miały być w ogóle toczone walki na tym serwerze pomiędzy dwoma zamkami.
Ale druga strona się boi.
Coś tam zrobiłem na kreatywie.
Druga strona się boi, więc nie walczy.
No.
Dobra, kolejną rzeczą.
Ej, ale i tak by się ten, bo pod podłogą jest bedrock.
No, bedrocka pomiędzy ścianami jest obsydian.
O, troll.
Dobra, kolejną taką ważną rzeczą, kultową i w ogóle jest...
No. Sparta.
No nie, to Sparta to też, ale mój pomnik.
Tak.
On jest bardzo duży i ładny.
A w głowie jest domek.
Tak, mój do... Ej, byłeś tam?
Tak, byłem.
Aha, no dobra. Tu mamy wioskę. Piękna wioska.
Swoją zresztą. A to dziwne, bo enchant jest tutaj na ten. Na 20, czy 30 level, a u mnie w chacie to jest tej starej był na ten.
Ha.
Na 28.
O, i to jest ważna rzecz. Ała, nie, no.
No kur...
Lecę. Nie trafiłem.
A, lamer, trafiłem.
Dobra, dobra, straciłem fajny miecz.
Frajer.
Ale spotka cię kara. Na pewno.
Klocuch.
Teraz nie, musisz mi robić nowy miecz. Albo...
No to chodź, ja mam kamienny.
No to kamienny.
Zaenchantowany. Problem?
Ojej. To niezły musi być, naprawdę.
Na 30 level.
Dobra, kolejną rzeczą, i boję się tutaj skoczyć, bo pewnie się zabiję, jest mój domek.
O. Łota!
Pająk! Zabij go. No kto sobie zrobił łóżko? No, no nie.
Nowa chata?
To zombie. To twój kolega. I schody se zrobili.
Masz coś do moich kolegów.
Tak. O.
Co za ham. Wziął ode mnie projekt stół z pistonu.
No to Shogun powiedział, że mam sobie taki zrobić, ale kominek mam przynajmniej.
Nie, fuck.
I lodówkę, która strzela. O, o tak, o tak. I łazienkę.
Ale dobre.
Piękny dom, tak.
I jak to zrobiłeś?
Co ja zrobiłem?
Jak to zrobiłeś?
Bardzo fajnie to zrobiłem po prostu, no i tyle.
Kibel masz?
Mam.
Działa?
Działa. No, the fuck! Nie! Nie! Przyjdź do sypialni, nie! Nie! Creeper.
W tym momencie walnąłem facepalma.
Ale jest jeszcze o czymś nie wiecie. Nie wiecie, nie wiecie.
<laughs> Suchar. Tak ci tutaj zespałni zombiego. Kur.
I wchodzimy. I co mamy? Co mamy? Diaksy mamy.
Gdzie?
A nie bierz mi. Moje diaksy.
Słyszę.
Dobra, zgaś światło. I pewnie teraz tutaj nie wyjdę stąd. No żal, no spadłem.
Masz.
O, dziękuję.
Nie wiem, co idziemy pokazać?
Dobra.
Detran?
To niech będzie może warp XO i day. Kółko i krzyżyk.
To jest kółko i krzyżyk. Twórcą jest ReassonPl. Też założyciel kanału coś z Redstone. Nie wiem. Link będzie w opisie prawdopodobnie. Jeśli tutaj Fox zgodzi się.
Dobra.
Dobra, gramy?
Tak. Proszę bardzo, jak ładnie działa. O, proszę bardzo. Oj, oj, co?
No dajesz, no!
No coś nie tak jest tam. I znowu ktoś rozwalił. Dobra, damy tutaj. Ej, no żal, dobra, nie gram. Tu jest reset.
Grałem.
Tak. Dobra, warp. Piramida. Tu jest piramida.
Był też Mob Grinder, którego Fox oczywiście musiał zepsuć.
To nie ja, to creeper wybuchł.
Tak, kurde, Creeper. Ciekawe jaki.
Duży. A tu jest duża świątynia.
Budowniczym też był ReassonPl. Świątynia jest naprawdę fajna.
Też fajne rzeczy robię i co?
Najfajniej to na chyba samolot wyszedł.
Tak.
Ale nie na serio, nie, fab. Podoba mi się bardzo.
No są.
Ej, par zombie.
A. Ej, pająk. Dobra. O, dziękuję.
Bye.
Dobra, i teraz może warp DR.
Dobrze, że się tepłeś, bo tam stał creeper.
Dzięki. O, i tu mamy Dedrana, którego nie będę próbował, nie chcę zginąć.
Włącz se goda.
Nie, nie będę cheatował. Bo widzicie, już nie dałem rady wskoczyć. Dobra, idziemy na spawn. I samolot. To chyba Shogun robił warp samolot. Jesteśmy w samolocie tutaj. I samolot jak to samolot, nic tu nie ma. I ktoś oczywiście ukradł guzik i nie można przejść do środka.
No to czekaj, to ja to zrobię.
O, tu się ostatnio zamknąłem.
Jest guzik. Magiczny czarodziej Dawkos mnie zamknął. O, i mamy samolot. Wszystko jest.
Nie wiem, będziemy już chyba kończyć, nie?
Tak, będziemy kończyć to chyba wszystko na naszym serwerze.
No, chodź się ładnie ustawimy.
O, tak, tak, ej, chodź tak na fotelu się ustawimy, tak żeby było widać tam niebo.
Tutaj.
Dobra. Fox i Dawkos w przestworzach. Żegnają was. Fox bez miecza. Pa.
Bye bye.
Tak, całuski.
Całuski.